Jestem wychowankiem Śląska od 14 roku życia, jestem w klubie. No i tak poprzez wszystkie szczeble praktycznie od juniora, od trampkarza starszego do właśnie do grupy seniorskiej, szczebel po szczeblu przechodziłem i właśnie też strzelając bramki we wszystkich kategoriach wiekowych. No i teraz jestem w pierwszym zespole i na razie też się odpłacam trenerowi tym, że też strzelam bramki. Kilku chłopaków już wypłynęło poprzez te występy w Młodej Ekstraklasie, w tym i ja, dlatego wydaje mi się, że ta liga jest na tyle potrzebna i tak powinno być, prawda, że każdy się stara, żeby pokazać swoją osobę, nie tylko trenerom swoim w klubie i ludziom w całej Polsce. Są jeszcze tam chłopacy, którzy też dużo grali i się pokazali z jak najlepszej strony i też dostali szansę w Ekstraklasie. No, ja jestem jedną z tych postaci, prawda? A czy największą, to wiadomo, to już zależy od trenerów, od dziennikarzy, to już ci ludzie powinni to oceniać. Ja jestem od tego, żeby wychodzić na boisko i grać jak najlepiej. Ja i tak cały czas trenuję z pierwszym zespołem, jestem praktycznie w każdym meczu w 18 meczowej i wchodzę na te czasami na końcówki, grałem w Pucharze Ekstraklasy, więc staram się pokazać trenerowi, że warto na mnie stawiać nawet w Ekstraklasie i myślę, że podejrzewam, że też transfery będą w klubie, bo pieniądze na to są, więc fajnie, będzie rywalizacja duża i jak mi się uda wywalczyć to, że jeszcze będę grał, to będę naprawdę szczęśliwy.